Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam i zapraszam do obejrzenia wiadomości, w których podsumowujemy miesiąc październik. Już rozpoczął się miesiąc listopad, pierwsze dni listopada. drugiego listopada to wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Tego dnia możemy odprawiać jako kapłani trzy msze święte w określonych intencjach, a to owoc pozwolenia, które papież Benedykt piętnasty dał na początku dwudziestego wieku na prośbę opata benedyktyńskiego. Obchód Dnia Zadusznego zainicjował w dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku święty Odylon. Zmarł w połowie jedenastego wieku, był czwartym opatem klasztoru benedyktyńskiego w Cluny we Francji. To stąd wynika też ta szczególna ranga tego wspomnienia, choć liturgicznie mówimy wspomnienie, ale jak widzimy niedzielę też przeżywamy właśnie to wspomnienie i modlimy się za zmarłych. Mówiłem o trzech formularzach mszalnych i stąd Ewangelie również dobrane są na te poszczególne msze święte. Układają się one w pewnym sensie w jedną całość. Pierwsza mówi o Chrystusie, który jest złożony do grobu. Drugi mówi o człowieku, druga Ewangelia mówi o człowieku, o Łazarzu, który jest złożony też do grobu, ale jest wskrzeszony przez Chrystusa. Trzecia Ewangelia zaś z ewang- według Ewangelii świętego Jana daje nam szczególnie piękną obietnicę, a równocześnie pokazuje drogę, którą, którą trzeba nam podążyć. Z Ewangelii według świętego Jana, to czternasty rozdział. Jezus powiedział: w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. I kończy się ta Ewangelia piękną obietnicą czy podpowiedzią, kiedy Filip prosi, by pokazać nam drogę, którą Jezus idzie, mówi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Niech ta Ewangelia i zestawienie tych właściwie trzech Ewangelii o Chrystusie złożonym do grobu, który pokonuje śmierć, o człowieku, który już ma namiastkę, bo został wskrzeszony, ale przecież Łazarz musiał umrzeć ponownie. No i wreszcie ta Ewangelia, która daje nam nadzieję na przyszłość i pomaga z ufnością patrzeć na groby naszych bliskich. Pamiętajmy przy tej okazji, że przez najbliższe dni możemy zyskać odpust za zmarłych i warto to czynić. Popatrzmy teraz, jak minął nam miesiąc październik. Na początku, piątego października, gościliśmy przedstawicieli Małego Betlejem. To fundacja, która sprzedaje produkty z drzewa oliwnego po to, by wspomóc chrześcijan żyjących dzisiaj w tym kraju naznaczonym wojną. Na zakończenie tych wiadomości krótki wywiad z przedstawicielami właśnie tejże fundacji. Od siódmego do czternastego października nasza parafia w łączności z parafią z Większycach, z księdzem Piotrem Adamowem, przeżyła pielgrzymkę na Maltę. To kolejna pielgrzymka z cyklu pielgrzymek śladami świętego Pawła. Epizod świętego Pawła na Malcie był bardzo krótki. Miał miejsce już w trzeciej podróży świętego Pawła, gdy on udawał się do Rzymu. No i wobec trudności, także tych pogodowych, przez czternaście dni trwającej burzy, statek zatrzymał się w okolicy Malty. Tam musiał się poddać wobec sił natury, rozbił się, ale wszyscy zgodnie z zapowiedzią, z obietnicą daną Bogu przez świętego Pawła, wszyscy ocaleli. No i gdy udało się im dotrzeć do brzegów, okazało się, że to jest Malta. Tę historię czytamy w dwudziestym siódmym i dwudziestym ósmym rozdziale Dziejów Apostolskich. Zachęcam do lektury, także tych, którzy nie byli na tej pielgrzymce, bo to ciekawe historie, a zwłaszcza ta, gdy mm, przy ognisku y, żmija uczepiła się ręki Pawła, ale jemu nic się nie stało, strząsnął ją bezpiecznie, dla siebie bezpiecznie. No i ocalał w ten sposób, zdobywając też szczególny jakiś podziw u mieszkańców Malty. Od czwartku, od szesnastego października do niedzieli, do dziewiętnastego Parafia nasza przeżywała rekolekcje przed dziewięćdziesiątą rocznicą konsekracji, czyli poświęcenia naszego Kościoła. Te rekolekcje prowadził ksiądz Paweł Chyla, przypomnę, jest dyrektorem Wydziału Duszpasterskiego naszej kurii. W czasie rekolekcji mówił o różnych darach, które my dzisiaj możemy przynieść Kościołowi parafialnemu, wspólnocie parafialnej, a poprzez to całemu Kościołowi, no i zachęcał do tego, aby te dary rodziły się w naszych sercach i, do, i były poprzez nasze zaangażowanie we wspólnotę Kościoła ofiarowane Kościołowi powszechnemu.
Nawiązując do słów dziejów apostolskich opisujących życie pierwszych chrześcijan, dowiadujemy się, że oni trwali we wspólnocie. I właśnie każda wspólnota parafialna jest wspólnotą. Jak powie nam Sobór Watykański drugi, parafia, Kościół to wspólnota wspólnot, bowiem różne małe wspólnoty tworzą tą jedną piękną wspólnotę Kościoła. I podobnie parafia składa się z małych, przeróżnych wspólnot, która tworzy całą parafię. Wspólnoty rodzinne, wspólnoty modlitewne, ruchy, stowarzyszenia, grupy, które są w naszych parafiach, one właśnie tworzą jedną wielką wspólnotę parafialną. Ale bez wątpienia tą podstawową, tą najważniejszą, tą niezwykłą cząstką Kościoła, cząstką parafii jest wspólnota rodzinna.
Mszę świętą dziękczynną w sam dzień, a więc dwudziestego października, sprawował ksiądz biskup Paweł Stobrawa. W homilii przekazał rolę świątyni od tej starotestamentalnej aż po tę, którą, w której zamieszkuje dzisiaj Bóg. No i wyraził też wdzięczność. Do tej wdzięczności pragniemy się dołączyć wobec tych wszystkich, którzy troszczą się o Kościół, o życie duszpasterskie, ale także o sam budynek Kościoła, też o naszą plebanię, za to zaangażowanie w szeroko rozumiane życie parafialne. Bardzo serdecznie dziękuję i tym minionym pokoleniom od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, tym, których już z nami nie ma. Pamiętamy o nich w modlitwie, po tych, którzy dzisiaj o to się troszczą, począwszy od kapłanów poświeckich, począwszy od prezbiterium po chór, no a zwłaszcza dziękuję tym, którzy taką bardzo niewidoczną pracę wykonują w trosce o nasz Kościół. Zachęcam do tego, by powrócić do nauczań, do rekolekcji. Są one na naszej stronie internetowej n s p j racibórz kropka p l. Tam znajdziemy nauki. Warto do nich wrócić. Zapraszam. Po jubileuszu pozostały pamiątki, albumy, świece, akwarele z kościołem, breloki, Zachęcam, by je nabyć, tak na pamiątkę. Są one wszystkie w zakrystii dostępne, czy też u ministrantów po mszach świętych. Planowane są jeszcze dwie publikacje książkowe, w tym kronika z minionych ostatnich dwudziestu pięciu lat i książka o architekturze kościoła, ale one ukażą się najprawdopodobniej u początku przyszłego roku. dwudziestego piątego października miało miejsce czuwanie dla młodzieży, wydarzenie cykliczne i nie mówiłbym o nim zbytnio, gdybym nie chciał podkreślić, że z roku, z miesiąca na miesiąc bardzo powoli, ale systematycznie wzrasta ilość osób uczestniczących, a mówię to z zachętą do młodzieży, by zechciała też dołączyć. Zapraszamy od klas ósmych wzwyż. dziewiętnastego października odbyło się liczenie wiernych. Wszystkich nas na tej mszy świętej niedzielnej było siedmiuset trzydziestu trzech mężczyzn i tysiąc sto piętnaście kobiet, czyli razem tysiąc osiemset czterdzieści osiem osób. Jest to osiemnaście i dziewięć dziesiątych procent osób zameldowanych na terenie naszej parafii. Jest to nieco więcej, o dwadzieścia trzy osoby dokładnie więcej niż rok temu, więc zarejestrujmy tylko tyle, że nas nie ubywa, wręcz przeciwnie, minimalnie, ale przybywa. Natomiast bezwzględny procent jest większy, bo w tamtym roku było to osiemnaście i trzy dziesiąte procent. To wynika z tego, że nasza parafia nieco maleje, ta ilość osób zameldowanych maleje. Na przestrzeni roku było to około dwustu osób. No i stąd procentowo ta ilość osób obecnych na mszach świętych jest no, większa. Jak wyglądają komunie święte? Niespełna trzystu mężczyzn przystąpiło do Komunii Świętej i nieco ponad sześćset pięćdziesiąt kobiet. No i to daje nam w sumie ilość dziewięćset pięćdziesięciu, dokładnie jeden Komunii Świętych udzielonych. Jest to ponad pięćdziesiąt jeden procent, pięćdziesiąt jeden prawie i pół. Rok temu było to czterdzieści sześć i pół procent. Myślę, że ten wzrost wynikał między innymi z czasu rekolekcji, który przeżywaliśmy, ale ta ilość osób przystępujących do Komunii Świętej, połowa mniej więcej, czy nieco ponad połowa, bardzo cieszy. Tak uczestniczmy właśnie w Eucharystii, oby mogli wszyscy przystąpić do Komunii Świętej. Oczywiście nie zawsze to jest możliwe, rzecz jasna, ale ceńmy sobie ten eucharystyczny wymiar naszej parafii, ujęty także w tych liczbach. Te wszystkie badania są prowadzone przez Instytut Statystyki Kościoła Katolickiego i na ich stronie i s k k kropka p l. Możemy znaleźć także inne dane, możemy zobaczyć, jak to wygląda na terenie Polski. Są tam dane pokazujące, jak kształtowały się sakramenty na przestrzeni czasu, jak wygląda średnia krajowa właśnie osób uczestniczących we mszy świętej, tak zwanych dominikantes, ale tam dane są z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jak wygląda ilość osób przystępujących do komunii, więc na tle tych wypa- wypadamy nie najgorzej, tak bym powiedział. Natomiast jest też, jest też mapka, która ukazuje ilość procentową, ilość osób młodych i dzieci uczestniczących w katechezie. Zobaczymy, jak się to kształtuje na terenie całej Polski, bo to ciekawe dane. Zainteresowanych odsyłam na stronę Instytutu Statystyki Kościoła Katolickiego, na stronę internetową. A teraz zajrzyjmy do kroniki sprzed dwudziestu lat. Od piętnastego do szesnastego października dwa tysiące piątego roku odbył się festiwal Przegląd Piosenki Religijnej. Gościliśmy zespoły takie jak Przecinek, była Viola i New Day, a pracownicy i mieszkańcy D P S u Świętej Notburgi wystawili spektakl Wino i chleb. Pamiętam, ten spektakl był poruszający i piękny. No i nasze zespoły, wymienię je tutaj, związane z naszą parafią. Wtedy działał zespół młodzieżowy Stater, był taki rodzinny zespół Rodzina i zespół Diatekę, to był zespół grupy modlitewnej. Natomiast obiektywnie ważnym wydarzeniem była niedziela dwudziestego trzeciego października dwa tysiące piątego roku. Świętowaliśmy wtedy siedemdziesiątą rocznicę poświęcenia naszego kościoła. Kazania wygłosił ksiądz Bogdan Kitzinger, wtedy był jeszcze proboszczem z parafii z Babic. No a po koncercie organowym w czasie nieszporu zostałem oficjalnie wprowadzony w urząd proboszcza. Uczynił to ówczesny dziekan, teraz już świętej pamięci ksiądz Marian Żagan. To moment o tyle ważny, że od tego momentu właściwie stałem się oficjalnie, formalnie proboszczem tej parafii, a więc od dwudziestu lat, mimo że poprzednie laty, te lata też byłem tutaj, ale w roli administratora. No i plany na miesiąc listopad. Pamiętajmy, że do ósmego listopada różaniec za zmarłych zalecanych. Codziennie o siedemnastej piętnaście możemy jeszcze podsyłać tak zwane wypominki. Możemy to także uczynić drogą internetową. Od drugiego października jest taki formularz, możemy go wypełnić i dołączymy modlitwy za tych zmarłych. Przypomnę też tak na marginesie, że można też przez internet, przez naszą stronę internetową zamawiać msze święte.
Od ósmego listopada rozpoczyna się przygotowanie do bierzmowania dla dorosłych, czyli tych, którzy już ukończyli katechezę. Zainteresowanych zapraszam. Również ósmego listopada będzie czuwanie dla młodzieży. Powtarzam moje zaproszenie. dziewiątego listopada spotkanie rodzinne tu w naszym kościele o szesnastej. Zapraszam rodziny. A tego dnia będziemy również gościli zespół Topolany z Ukrainy. Będą mm, ubogacali naszą liturgię eucharystyczną. szesnastego listopada Raciborski Wieczór Uwielbienia, kolejny, tym razem to będzie niedziela, a od poniedziałku, od siedemnastego listopada nauki przedmałżeńskie. No a trzydziestego listopada rozpoczniemy nowy rok liturgiczny, to będzie początek Adwentu, także z nowym hasłem mówiącym o uczniostwie. Będzie jeszcze trwał rok jubileuszowy, ale adwentowo rozpoczynamy zawsze kolejny rok liturgiczny. Na zakończenie naszych wiadomości zapraszam na mały wywiad z przedstawicielem Małego Betlejem. Wywiad nakręcony dość późno w nocy, o zmroku, więc za tę ciemność bardzo przepraszam, ale ważne jest to, o czym opowiadają nam wolontariusze. No i jeszcze jedna wiadomość. Dostaliśmy dwa dekrety dla naszych księży wikarych, dla księdza Pawła i księdza Rafała. W przypadku księdza Pawła został mu przedłużony dekret i posługa asystenta przy Bractwie Świętego Józefa. Ksiądz Rafał również został takim asystentem, a mówię to zapraszając do tego bractwa mężczyzn. Skoro dwóch księży posługuje w tym bractwie, czyli połowa księży, no to może by i połowa mężczyzn zechciała do tego bractwa przystąpić. Bardzo serdecznie zapraszam. Pytajcie ich, na czym to polega. Pewnie chętnie Wam odpowiedzą na wszystkie pytania. Ja zaś bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam jeszcze na krótki reportaż i rozmowę przy tym stoisku Małego Betlejem. Życzę błogosławieństwa na kolejny miesiąc. Krzyżyki, figurki, to wszystko z drzewa oliwnego i nazywacie to Małym Betlejem.
Tak, Małe Betlejem.
Dzisiaj gościmy w naszej parafii e, przedstawicieli fundacji, bo to fundacja, tak?
Fundacja, tak.
E, Małe Betlejem, to prosimy najpierw może o zdefiniowanie. Małe Betlejem to?
Małe Betlejem wzięło się tak naprawdę z inicjatywy ludzi z miasteczka Betlejem, z miasteczka Bet Sahur, mieszczących się właśnie obok siebie, i z inicjatywy przewodnika już od trzydziestu lat po Ziemi Świętej, pana Przemka Marcińskiego.
Kiedy wybuchła pandemia, tak naprawdę e, ci ludzie, z którymi pracował na co dzień jako przewodnik, wyszli z taką inicjatywą, z takim pomysłem, z chęcią tak naprawdę dalszego zarobku i zarabiania po prostu pieniędzy i zaproponowali nam, czy moglibyśmy po prostu te rzeczy sprowadzić i umożliwić im tutaj sprzedaż tych właśnie pamiątek, które, które tam na co dzień kupowali właśnie pielgrzymi i turyści z całego świata tutaj w Polsce.
No rzeczywiście pomysł, tak powiem, ważny, bo kto był w Ziemi Świętej, to przy takich straganach, sklepikach stawał, oglądał dokładnie te same rzeczy i rzeczywiście no, one cieszą potem oko i są niezwykle ważną pamiątką.
Tak.
Teraz wyjazd do Ziemi Świętej jest niestety niemożliwy. Wrócimy do tych rzeczy za chwilę, natomiast pytałem was i powiedzieliście, że zdarza się, że wyjeżdżacie co tydzień gdzieś w Polskę.
Tak, tak, to prawda, to prawda. No, od czasów właśnie pandemii staramy się rozwijać e, taką sprzedaż i też tak naprawdę edukację we wszystkich parafiach w Polsce. W głównej mierze zaczynaliśmy od archidiecezji poznańskiej, która jest naszą rodzimą tutaj archidiecezją, ale z czasem po prostu wyszliśmy dalej w Polskę, żeby mówić o tym, jak wygląda teraz sytuacja w Ziemi Świętej, mówić o tym, co robią na co dzień chrześcijanie właśnie żyjący tam, jak teraz wygląda tam sytuacja. No i przy okazji pokazać im rzeczy najbliższe, czyli pamiątki, które tam wyrabiają. Mamy też dzisiaj ze sobą trochę smaków Ziemi Świętej, czyli kilka przypraw, żeby pokazać też właśnie ich takie życie i przybliżyć ich życie codzienne.
No właśnie, ale ja pytałem, bo chciałem zapytać, bo jak wyjeżdżacie co tydzień, to nie macie weekendów dla siebie. To jak to pogodzić wszystko? <laughs>
Mamy, powiedzmy, działa, działa z nami kilkanaście już osób tak naprawdę, więc nadal jeśli chodzi o organizację, jesteśmy małą organizacją, ale staramy się zmieniać. Nieraz są to dwie parafie, nieraz jest to jedna parafia, więc znajdujemy, da się pogodzić, znajdujemy też czas dla siebie, znajdujemy też czas na odpoczynek, tak.
Da się pogodzić. Mhm. Ale ofiarujecie trochę tego czasu, no właśnie tej, tej służbie.
Tak.
I teraz każda ta figurka czy drobny przedmiot, jak była o tym mowa na ogłoszeniach, ma swoją historię.
Tak.
Są takie małe rzeczy, jak chociażby ta figurka, ale są też takie większe.
Tak, tak. Takie większe rzeczy.
I one mają szczególną taką historię.
Tak, czy właśnie ta, czy, czy ta szopka, tak, tak.
O, ta jest już całkiem duża. Tego już się z gałązki nie zrobi.
Nie zrobi, to prawda.
To skąd się biorą takie oliwne wyroby duże?
Takie, takie rzeczy, e, rzeczywiście drzewo oliwne dorasta do wieku stu, dwustu, trzystu, czy nawet i tysiąca lat w Palestynie, ale Takie rzeczy rzeczywiście potrzeba całego drzewa. I taka rodzina, która mieszka przy sadzie, czy, czy właśnie zajmuje się obróbką drzewa oliwnego, musi takie drzewo ściąć. Decyduje się tylko wtedy, kiedy jest potrzeba zrobienia takiej figury. Jak ich dzieci już dorastają, muszą zostać posłane na studia. Wtedy taka rodzina ścina takie drzewo, z gałązek, z konarów wyrabia mniejsze rzeczy jak różańce, mniejsze figurki, a z tego głównego pnia wyrabiana jest jakaś rzeźba z jednego kawałka e, drewna. I pieniążki ze sprzedaży tej figury idą właśnie na to, aby to dziecko mogło przekroczyć ten słynny mur, który oddziela Betlejem od Jerozolimy.
A zatem za każdą taką figurką jest konkretna historia, konkretna rodzina.
Więc tak. Historia konkretnej rodziny właśnie chciałem powiedzieć, tak.
Tak jest. Czyli jeśli chcecie z małej gałązki, to taki różaniec na przykład, albo z całego drzewa taką figurę. No a szczegóły są, zdaje się, też na stronie internetowej Małe Betlejem.
Tak. małe betlejem kropka org to jest strona naszej fundacji. A jak chcecie zakupić takie rzeczy też przez internet, to małe betlejem kropka p l. Tam można nas znaleźć.
Już się robi powoli ciemno, <laughs> więc, że tak powiem, nie możemy nagrywać dalej i rozmawiać, ale wszystko na stronie internetowej się znajdzie.
Tak. Tam można znaleźć, tak.
Za obecność bardzo serdecznie dziękuję. Bóg zapłać. No i klienci są następni.
<laughs> Czekają już, tak.
To <laughs> oddajemy.
Bardzo dziękuję również za gościnę.
Bardzo dziękujemy za obecność. Bóg zapłać.
Dziękujemy. Bóg zapłać.